Ale pamiętajcie, napiszcie, co chcecie. Coś tu chodzi obok mnie. Procent już 4% mam. Trzeba sobie mikrofon ustawić. Powiedzcie, czy mnie też dobrze słyszycie na filmach. O, teraz będzie dobrze. Raczej. Nie wiem. Ale pamiętajcie, napiszcie, co chcecie w następnych filmach. Może chcecie coś, jakąś kontynuację czegoś. Może tej serii z Minecrafta, która już raczej nie powróci. Tego jestem już pewien, ale może kto wie. Widzimy się. Czekajcie. Coś tu chodzi obok mnie. Duży! Nie! Nie! Toxic. Ja go znam. Przynajmniej tak mi się wydaje. No zjadł mi wszystko! Nie! Nie! No nie! No nie, no widzowie. No zjadł mi wszystko. Ziomeczku. Kolego. Teraz mi ogarniasz jedzenie, bo głodny jestem. W sumie mam prawie full żołądek, ale jestem głodny. No ogarniasz mi jedzenie.